Cześć, z tej strony Agnieszka. Właśnie jesteśmy w Chorzowskiej Laubie, gdzie za chwileczkę moja koleżanka rozpocznie swój wywiad z Redem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i słuchajcie uważnie. Na razie.
Cześć, z tej strony Marta. Moje pierwsze pytanie to: znany jesteś z rapu, ale na twoim koncie można znaleźć także współpracę z tanecznym zespołem Monopol. Skąd taki pomysł?
Pomysł był, żeby pokazać i udowodnić, jak przykro jest w tym kraju. I to był właśnie ten joke największy, że robiąc śmieszną, łatwą do zrobienia muzykę, można zrobić bardzo dużą kasę. I będąc ojcem i tak dalej, oczywiście też jeden z dużych powodów było, że wiedziałem, że robiąc to w bardzo szybkim tempie, zrobię dobrą kasę, która jest potrzebna, jeśli się jest dobrym tatusiem i się kocha swoją córeczkę i chcesz po prostu, żeby twoja córeczka miała dobrze, nie? Także dwa powody były właśnie, większy powód była kasa, a drugi powód było, że chciałem udowodnić, że w tym kraju robiąc coś, co jest łatwe, śmieszne, lepiej się sprzedaje niż prawdziwa, fajna muzyka.
Wiem, że rapujesz po polsku, ale także po francusku. W którym języku czujesz się lepiej?
Na pewno po francusku, ponieważ jest to mój język macierzysty. Urodziłem się w Genewie, w Szwajcarii, gdzie się gada po francusku i rapować to było może mocne słowo, ja bardziej w refrenach dośpiewuję czy coś tam, nie? Może raz dla jaj się skuszę, żeby jakąś zwrotkę zapodać, ale no ale może. Ale ogólnie, a w ogóle to przestałem rapować, wolę robić muzykę, czy właśnie jakiś refren. Już mnie w ogóle zajawka, żeby rapować, pisać teksty mnie nie kręci już, za stary jestem.
Do Polski wróciłeś w latach 90. Czy korzenie polskie w twoim życiu dało się odczuć? Czy język polski i kultura były z tobą od początku?
Oczywiście, że tak, ponieważ za mało lata jeszcze jak w Polsce była komuna, co rok przyjeżdżałem do Polski, do Krakowa, bo stamtąd mam swoich dziadków i pamiętam kartki na mięso, pamiętam kolejki na benzynę, pamiętam wiele takich po prostu peweksy i inne takie bajery i na pewno ukształciło mnie to na lepszego człowieka po prostu, bo wtedy miałem mega, mega różnicę mieszkając w Szwajcarii, gdzie jest dobrobyt, raz w roku na miesiąc przyjeżdżam do Polski, gdzie było strasznie źle. Więc tak jak mówię, na pewno mnie to ukształciło, że jestem bardziej ogarniętym ziomkiem.
Można było zobaczyć cię w telewizji. W której odsłonie czujesz się lepiej? Wolisz być na scenie, czy stawać przed kamerą i występować w telewizji?
Myślę, że jedna i druga są bardzo blisko, bo czy tu cię kamera i za kamerą w ludzie na kanapach się patrzą na ciebie, czy na scenie, to jest jedno i to samo. Wydaje mi się, że od dzieciaka mam jakieś... Ogólnie dobrze się przy ludziach na scenie dobrze czuję i myślę, że to na pewno od zawsze była jakby gdzieś moja trasa. Ja musiałem to robić i mam nadzieję, że wrócę kiedyś może do telewizji jako prezenter, a na pewno dzisiaj, jutro gram jako DJ przy ludziach, także od zawsze to robiłem i chciałbym to zawsze robić.
Występowałeś w filmie Blokersi. Jak do tego doszło?
Wytwórnia, która współpracowała w tym filmie, no to ja byłem artystą tej wytwórni i było to rzecz naturalna, że no musiał być jakby mały kawałeczek tego filmu po prostu o mnie, jako też ten w tamtych czasach ten egzotyczny punkt w Polsce, bo byłem jakoś taki, że z zagranicy przyjechałem i tak dalej, i tak dalej, także myślę, że dlatego tam byłem i na pewno przez konekcję z T1, który miał właśnie konekcję z filmem.
Wiem, że na jednej z twoich kompozycji udziela się Karola. Jak doszło do tego? Czy miało na to wpływ to, że pracowaliście razem w MTV?
No na pewno, bo tak się poznaliśmy i Karola później w ogóle była w zespole Dr. No, który nie chcę kłamać ile płyt wydał, ale pamiętam, że pierwsza była bombą, zajebista płyta. I no i zawsze gadaliśmy o muzyce przy fajce z Karolą i powiedziałem jej, że jak zrobię swoją płytę, chcę mieć numer z tobą, bo po angielsku ta dziewczyna znakomicie, znakomicie śpiewa, po angielsku ona nie ma akcentów, po prostu ma zajebisty, fajny akcent. I dlatego to tak wyszło i w ogóle tak dawno się z Karolą nie widziałem, że teraz fajnie, że mi przypomniałeś o niej, bo muszę jakoś albo przez Facebook ją gdzieś wyhaczyć, złapać, bo nie mam w ogóle po jej. Na pewno wszystko u niej dobrze, ale dawno ją nie widziałem. Także dziękuję ci, bo wieczorkiem wejdę do laptopa i spróbuję ją jakoś złapać na fejsie.
Co sądzisz o młodych raperach? Czy myślisz, że są oni w stanie dorównać tym doświadczonym, na których mówimy ikony rapu?
No oczywiście, że tak.
Ci młodzi raperzy za rok, 2, 5, 6, 7 będą ikonami dla ludzi w wieku tam 20, 18 i tak dalej, czy nawet w waszym wieku, no to już Miłosz jest, wydaje mi się, ikoną rapu, VNM jest ikoną rapu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A za 10 lat będą inne ikony rapu. To jest w każdej muzyce to jest cykl, który, kurde, ma swoje, wiesz, koło i na końcu będzie tego bardzo dużo.
Jakie są twoje najbliższe plany? Czy będziesz pracował nad płytą, dogrywał się komuś albo ktoś tobie? Czy może powrót do telewizji?
Na razie robię swoją płytę bardzo powoli. Za 3 tygodnie wychodzi mój singiel z Kajmanem i z J-Ro. Utwór się nazywa Body Painting, będzie teledysk. Powoli robię swoją płytę producencką i zawsze mieszkam w Wawie. To jest jakby, mieszkam tam, bo mam tam córkę, ale też dlatego, że tam jest jakby ten show biznes cały. Ja będąc w MTV kiedyś kręcę się, zawsze mam jakieś śmieszne propozycje, które biorę, odrzucam, także nie wiadomo. Oczywiście bardzo chciałbym, ale żeby to było coś fajne, nie akurat byle co, ale chciałbym kiedyś wrócić do telewizji, bo uważam, że fajne robiłem na przykład wywiady czy coś, ale musi wszystko się zgadzać, i kasa, i gdzie, i po co, i dlaczego.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Na koniec standardowo prosiłabym o kilka miłych słów dla odbiorców Chorzowskiej Lauby.
Chorzowska Lauba. Lauba, Chorzowska Lauba, moja droga. Tu jestem Redzik, pozdrawiam cię bardzo mocno i co? Chciałbym tutaj siedzieć dłużej, bo mam tu bardzo dużo kumpli w Katowicach i okolicach i dzisiaj jeszcze może trochę się napiję i próbuję być coraz większym hanysem. Nie? To jest dzisiaj na przykład mój plan dnia jest zostać jednodniowym hanysem na przykład. Pozdrawiam was mocno.